Cześć! Dzisiaj po skończonych zabiegach chcę krótko przedstawić Ci ostatni sukces mojej klientki. Pani 50-letnia z niedoczynnością tarczycy Hashimoto oraz guzem tarczycy, bez wdrożonych leków, która przyszła na pierwszą konsultację i miała nadwagę. Po skończonej współpracy ze mną, czyli po 4 wizytach u mnie, miała prawidłową masę ciała, schudła 4,2 kg, z czego 3 kg to była redukcja tkanki tłuszczowej. Pani zaczynała u mnie z wysokim poziomem tkanki tłuszczowej oraz przeciętnym poziomem mięśni. Skończyła z przeciętnym poziomem mięśni oraz przeciętnym poziomem tkanki tłuszczowej. W talii zgubiła 2,5 cm, w biodrach zgubiła 5 cm. Chcesz mieć też taki rezultat? Zapraszam do kontaktu. Hej!